Witajcie moi drodzy, dziś z pokładu Skody Rapid. Skoda Rapid, czyli takie nie wiadomo co, bo od zawsze w Skodach to było mniej więcej tak, że Fabia to było takie Polo, Octavia to był taki Golf, Superb to był taki Passat, chociaż to się później trochę pozmieniało i nastały czasy obecnych tych wszystkich Rapidów, Fabii, tak powiem wam szczerze, że się gubię, bo no Fabia niby jak Polo z tych trójek. Rapid jak Golf, no nie wiem, wydaje mi się, że chyba trochę za biednie na Golfa, ale Octavia znowu powinna być jak Golf, ale wydaje się trochę za bogata na Golfa. No i Superb, który nie wiem, czy ma być takim lepszym Passatem, czy gorszym Arteonem. Ciężko powiedzieć, pomieszali to trochę w koncernie Waga, pewnie żeby troszeczkę zwiększyć tą konkurencyjność wewnątrz, jak gdyby przedsiębiorstwa, wewnątrz koncernu. No ale jeden z naszych tych samochodów, o których mówiłem w koncernie Waga, to jest właśnie Rapid. I cóż to za Rapid, za ciekawy samochód. Ogólnie ciekawy samochód, powiem wam szczerze, bo to taka prosta Skoda. Prosta Skoda z prostymi silnikami. Akurat ja tutaj mam 15 rok, więc te wszystkie benzyny, które były stosowane w tych Skodach, to już są te wszystkie pozmianowe TSI, a więc solidne auta. Tu mamy ponad 300 tysięcy przebiegu, bo to jest auto poflotowe z 1.2 TSI pod maską 90 koni i powiem wam, że jest naprawdę super. Silniczek suchy, nic się tam nie dzieje, chodzi bardzo ładnie, nie kopci. Ja jestem zachwycony. Wytrzymują te samochody, jest ok. Jeżeli chodzi tutaj o aspekt silnikowy, to mieliśmy w Rapidzie 1.2, chyba MPI też było, na bazie, z tego co pamiętam, chyba THP, to jest chyba ten trzycylindrowy silnik, aczkolwiek mogę się mylić, bo to jest duża różnorodność tych silników we WAG-u. Była cała grupa tych 1.2 TSI, różnych, najróżniejszych. W skrócie wam powiem tak. TSI na pasku jest dobre, TSI na łańcuchu jest F. I to tak można w skrócie sobie, że tak powiem, przyjąć, żeby nie zagłębiać się w arkana tych wszystkich zmian, nie zmian, generacji i tak dalej. Nawet jak skrzywdzę któryś silnik na łańcuchu, to trudno. Generalnie TSI na pasku jest ok, na łańcuchu jest nie ok. I to trzeba pamiętać. Auta całkiem fajne.
Do jazdy 1.2 do Rapida, no powiedzmy można się toczyć, 1.4 TSI by było trochę lepsze. No ale nie wymagajmy, to jest tylko Rapid. Z diesli mieliśmy 1.4 TDI i 1.6 TDI. O ile 1.4 TDI to jest, nie wiem, różne są opinie. Ludzie szanują to 1.4 TDI. Dla mnie to jest tragedia. To jest sieczkarnia. 3-litrowy diesel, to jest sieczkarnia. Tym się nie da jeździć. Ja jestem chory, jak jeżdżę tym 3-litrowym, znaczy 3-cylindrowym, matko, jakim 3-litrowym? 3-cylindrowym 1.4 TDI. Dla mnie to jest katorga. 1.6 spoko silnik, nie można na niego narzekać. Już dopracowany w tych rocznikach. Nadaje się do jazdy, całkiem ekonomiczny. Co do samej konstrukcji, Skoda jak to Skoda. W środku już trochę nowszy design, ten taki kontynuowany w Octavii trójce, w Superbie trójce. Pewnie to są materiały jakości skodowej, widać po kierownicy. Kierownica jest niby niewyżarta, ale jest tak zmatowiała przy tych 300 tysiącach, że to jest szok. Należałoby ją troszeczkę odświeżyć, ale to pomijajmy to, bo to jest piankowa kierownica nieskórzana. Słyszycie? Jaki plaścior, antaścior? No Skoda, nie? Skoda. To jest wszystko Skoda. Decha twarda. Klamki plastikowe. No Skoda. Co za to mamy pozytywnego? Te silniki, to, że to wnętrze, mimo że jest plastikowe, to ono nie niszczy się jakoś strasznie. Ponad 300 tysięcy fotele w całości. Ten kierowcy skrzypi. Nie powycierane żadne tutaj te manetki, gałka zmiany biegów. Elegancko to wszystko wygląda. Zniosło próbę czasu. No nie mogę się czepić. Blacha. No i tutaj to jest różnie, bo generalnie gdzieś jakiś purchel na tylnej klapie przy rejestracji jest, więc no jak to w nowoczesnym wagu. No nie jest to samochód super na korozję odporny, aczkolwiek no nie róbmy tragedii, prawie 10 lat akurat w tym egzemplarzu, więc no powiedzmy. Rapidy trzymają cenę i powiem wam szczerze, że jakbym miał zapłacić 25 czy 30 tysięcy za Rapida, to bym się załamał, bo to nie jest samochód wart 30 tysięcy. Ja ten samochód kupiłem znacznie taniej, będę go wystawiał pewnie w granicach 15-17 tysięcy, bo ma duży przebieg. Więc myślę, że do 20 tysięcy za Rapida to jeszcze by było warto dać, bo to całkiem świeży samochód.
Drożej, no to takie trochę jest, powiem wam szczerze, no przegięcie, ale Skody w Polsce trzymają cenę i na to nic nie poradzimy. Są lubiane, są proste przede wszystkim, dosyć w konstrukcji. No i gdzieś tam no jest ten fenomen tej prostej Skody. Trochę go rozumiem, trochę nie. Ogólnie odbiór auta fajny. Są to auta, które się dość dobrze sprzedają, ponieważ w takiej dość kompaktowej bryle mamy 5 miejsc, mamy dość ekonomiczny silnik, mamy fajny wygląd, bo Rapid na przykład ten jest w hatchbacku, on wygląda fajnie. Rapid w sedanie wygląda, czy to tam w liftbacku, wygląda bardzo fajnie, bo to taka mała Octavia, nawet powiem szczerze, że z tym przodem to nawet chyba jest ładniejszy od Octavii. Więc nie można narzekać, jest to całkiem przyjemny samochodzik tak w odbiorze. Wszystko też zależy od koloru, akurat tu mamy czarny kolor, więc wygląda to dość fajnie. Wyposażenie. Moi drodzy, wyposażenie Rapida. Od mega biednego przez średnie do jako takiego. Są jakieś tam wersje z nawigacjami, ze skórami, na pewno są. Ale generalnie większość, których spotkacie, to będzie najprostszy Rapid z prostym radiem, bez czujników parkowania albo z czujnikami z tyłu. No to taka tania Skoda. Ciężko mi ją jest w ogóle sklasyfikować, bo mam wrażenie, że te nowe Octavie są chyba lepiej wyposażone od tych Rapidów, za to Rapidy są większe, więc ja już w sumie nie wiem, czy ten Rapid to ma być taka większa, ale może biedniejsza Fabia, czy nie wiem. Powiem szczerze, że ciężko mi jest się połapać, taki mam trochę dysonans poznawczy przy tym modelu. Jak go tu klasyfikować. Generalnie, cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć o Rapidach? Samochody, które na pewno Wam się dobrze sprzedadzą, szybko sprzedadzą, są to popularne auta. Konkurencja, no to taki trochę Golf, no ale to jest dużo tańsze od Golfa. Gdzieś tam może Peugeot 208, gdzieś tam może jakiś Citroen C3, sam nie wiem. Nie wiem, powiem wam szczerze, że ciężko mi jest to sklasyfikować. No teraz tutaj koło mnie jedzie Polówka, no Polówka jest ewidentnie mniejsza.
Także nie wiem, no polówką to nie jest, ale golfem raczej też nie. Ciężko, ciężko złapać. Ja bym to może tak przyrównał do Fiata Tipo. Trochę taki Fiat Tipo, tylko że znowu Fiat Tipo jest trochę bogatszy. Gabarytowo może ciutkę większy, ale serio, podobny jest, podobny. Może się wydaje większy, ale gabarytowo jest podobny. No jest taki bogatszy, trochę nowocześniejszy, no ale to może ten włoski design. No może gdzieś to do Fiata Tipo można by było przyrównać. Może do jakiegoś Citroena C-Elysée, tylko że tam były sedany. Albo ewentualnie Peugeota 301. Ale to też był jak gdyby sedan. Z tym, że jakbyśmy wzięli Rapida w sedanie i porównali z tamtymi, o, to by było fajny, fajny odpowiednik. Fajny odpowiednik i tutaj byśmy mieli jakąś tam przewagę Skody, no bo te nowocześniejsze TSI są ogarniętymi silnikami, a w Peugeocie, w Citroenie macie PureTechy i VVTi, czyli generalnie słabe konstrukcje. Słabe, słabe. Wątpię, żebyście sobie tak 300 tysięcy przejechali którymś z tych samochodów. No Renówka, Cliówka, trochę to za duże na Cliówkę. Znowu na Megankę za małe. To mi jest ciężko sklasyfikować. Najbardziej właśnie te C-Elysée i tak dalej. To może coś takiego. Jakaś może taka Toyota Auris, chociaż Auris jest trochę większy i trochę już lepszy, bogatszy. Ale może gdzieś to dla Aurisa by mogło być jakimś konkurentem. Co tu mamy jeszcze? Hyundai. Z Hyundaiem też ciężko mi jest porównać, bo do i30 to jest za drobne, za małe. Wydaje mi się, że to jest jednak niższy model niż i30. A i20 to znowu jest za bogato, za duże. Taki śmieszny, śmieszny segment wymyślili. Muszę nawet doczytać, bo nie sprawdzałem nigdy. Tak mi wpadł ten Rapid przez przypadek. Muszę zobaczyć, do czego tu tego Rapida przyrównać, nie? Może do Astry, ale na Astrę za małe. Także ciekawy samochód, mi się osobiście podoba. Na miejskie warunki, na dojazdy do przedszkola, do pracy wydaje mi się, że fajna opcja. Jakby się dbało o blachę, to te samochody naprawdę są w stanie dużo wytrzymać. Oczywiście, no mówię, zwracamy uwagę, żeby te benzyny to były te TSI-ki na pasku, nie na łańcuchu. No a diesle, no to tylko 1.6 TDI zostaje, no bo ja wam nie polecę 1.4 TDI, bo dla mnie to jest sieczkarnia i nikt mnie do tego nie przekona nigdy. Więc moi drodzy, myślę, że na tą chwilę tyle, co jestem w stanie powiedzieć o Skodzie. Prosty, solidny, dość tani samochód.
Naprawdę zastanawiam się, czy mu nie wystawić takiego 5 mniej, bo w sumie czego więcej oczekiwać od Skody w tych pieniądzach? Ma wszystko to, co powinna mieć. Jakoś jeździ, jest solidna, trochę gdzieś tam do tej korozji ma predyspozycję, ale też nie tragicznie. Myślę, że nawet 5 mniej takiej Skodzie można by było wystawić. Fajne autko. Myślę, że do miasta warto się zainteresować. Warto się zainteresować i może się Wam trafić fajny samochodzik, z którego będziecie zadowoleni. Myślę, że to na tą chwilę tyle. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak się podobało, to zostawcie jakąś łapkę w górę, czy tam komentarz. Zostawcie subskrypcję. I już. I będę się wtedy starał ten kanał trochę rozwijać, powiększać bazę tych samochodów. Na tą chwilę Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.